Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Przedwczoraj oglądaliśmy Maję. Majkę. Dzisiaj będziemy oglądać Najkę. I co ironiczne, to to, że jedna z tych osób, czyli Maja Staśko, jest bardzo w jedną stronę, czyli że kobiety to w ogóle mają więcej praw niż mężczyźni, a według mnie oczywiście powinno być na równi, ale to wiadomo, każda normalna osoba tak myśli. A Najka jest znów po tej drugiej stronie, czyli na przykład wrzuciła film Brakuje prawdziwych kobiet. I ja taka od razu rada dla was, widzowie, na życie. Ważne jest mieć swoje przekonania, swoje poglądy, ale też jest ważne, żeby nie być ekstremistyczny ani w jedną, ani w drugą stronę i w ogóle w swoje poglądy, bo to powoduje takie bardzo niezdrowe rzeczy. No i właśnie taką niezdrową rzecz będziemy oglądać. Chodzi tutaj o Najkę. <laughs> Najkę już chyba nieraz oglądaliśmy, mi się wydaje. No nie no, na pewno chociaż raz ją oglądaliśmy, ale jeżeli jej nie kojarzycie, no to dzisiaj będziecie mieli niespodziankę. <laughs> Jeżeli chcecie więcej takich niespodzianek, zostaw lajka, widzu, a jeżeli już kojarzyłeś Najkę, też zostaw lajka. I widzicie, tutaj zrobiłem, że i tak, i tak, i tak czy tak musisz zostawić lajka, więc zostaw lajka, no i subskrypcję, aby dołączyć do 10% osób, które mnie subskrybuje. Jest was mało, ale jesteście piękni, pamiętajcie, więc dołączcie do tych pięknych 10%. No i dobra, oglądamy Nike nowy film, który został opublikowany dzień temu. Brakuje prawdziwych kobiet. Bo zawsze mnie ciekawiło, co to jest prawdziwa kobieta.
Że prawdziwych kobiet brakuje, że prawdziwych kobiet na świecie jest coraz mniej.
Ja naprawdę chcę usłyszeć, o co chodzi z tym prawdziwa kobieta. To nie tak, że jeżeli żyjesz, to jesteś prawdziwa, czy to kobieta, czy kurde ksenogender truskawka, czy kurde, nie wiem, mężczyzna, no tak mi się wydaje trochę.
Słuchajcie, kochani, ja tutaj chcę zacząć od tego momentu, że ja sama jestem kobietą, sama widzę, że ciągle muszę brać jakiś nowy autorytet ze społeczeństwa, takiej kobiety, kobiety, która jest taka bardzo dobra w tym, że jest kobietą, która jest delikatna, wrażliwa.
O to mi chodziło, nie? <laughs> Najka, Majka, odwrotność totalna Mai Staśko, Najka Staśko. Tak powinna się nazywać, albo na przykład odwrotność nazwiska Staśko, nie? Ja nie wiem, czy to jest serio taka specjalnie parodia, ale z tego co mi wiadomo, to chyba nie. Ale dosłownie mówi odwrotności Mai Staśko. Maja Staśko mówi, że kobiety powinny być silne, nie wiem, i tam, no dosłownie odwrotności tego, co ona tutaj powiedziała, czyli to, że delikatne, wrażliwe. I tutaj muszę się zgodzić z nikim w sumie, niech se każdy będzie kto chce, no. Kim ja jestem, żeby mówić, czy prawdziwe kobiety muszą być delikatne, czy nie wiem, czy kurde... Głupie to jest. A to, że jeżeli jakaś kobieta nie ma cech, które ty lubisz w kobietach, czy coś, to od razu nie oznacza, że nie jest prawdziwą kobietą. To jest takie trochę ubliżanie. Bo sugeruje, że nie wiem, czym jest, kurde, robotem, nie wiem, Simsem?
Nie mówię tutaj też jako osoba, która kiedyś jako 16-17-latka słuchała przeróżnych influencerek Oglądała przeróżne osoby na YouTubie i nie umiała znaleźć swojego domu na YouTubie, tak to nazwijmy, czyli takiej osoby, przy której bym czuła się bezpieczna, przy której bym wiedziała, że ta osoba jest godna mojego zaufania, czyli dzięki której dowiem się, jak żyć, jak po prostu swoje życie ukierunkować.
Jeżeli ty od youtuberek lub influencerek chciałaś się dowiedzieć, jak żyć, no to nieźle tam masz. <laughs>
I teraz właśnie o tym mowa, że brakuje takich kobiet, które szanują samą siebie, bo
Okej, mało kobiet szanuje siebie, nie wiem, skąd bierzesz takie statystyki, ale okej, zobaczmy, dlaczego ona tak twierdzi.
od tego chcę zacząć. Większość kobiet ubiera się teraz w sposób, który ja bardzo często mówiłam, że jest taki, bym powiedziała, jak pani kiedyś z lekkich obyczajów. Kochani, kiedyś kobiety, tak jak teraz chodzą po ulicy, czasami nawet w samych stanikach, by się tak w życiu nie ubrały. Kiedyś kobiety się szanowały, miały długie suknie do kolan, oczywiście, przepraszam, do kostek.
Widzko moja, czy ty pokazujesz kolana w publice? <laughs> Jeżeli tak, to nie szanujesz siebie. Wiesz, gdyby idąc takim tokiem myślenia, to kiedyś, nie wiem, kobiety by raczej nie mogły być na YouTubie, bo by, nie wiem, musiały być w garach czy coś, no to co, <laughs> no wiadomo, że kiedyś było inaczej, no i co z tego, ale czy to oznacza, że to było lepiej?
Tutaj, kochani, nie chodzi o to, żebyśmy znowu tak chodzili. Nie, tu chodzi o to, że możemy się ubierać jak chcemy, tylko żeby zachować swoją godność.
Wydaje mi się, że jako youtuberka, która prosi o patronów oraz donate na początku swoich odcinków i wspieranie, to raczej tego nie zachowałaś. Więc kim ty jesteś, żeby mi mówić, czy zachowuję godność, czy nie?
Żeby szanować swoje ciało, które jest świątynią naszej duszy. I to ja zauważyłam, że to szczególnie kobiety robią, bo mężczyźni też, okej, czasami idą bez tych koszulek po ulicy, ale bardzo rzadko to spotykam.
Ja też rzadko widzę, żeby kobiety chodziły w samych stanikach, a ty podobno tak bardzo często to widzisz. Nie no, bez kitu, w sumie częściej widuję na ulicy chłopa, który nie ma koszulki, niż kobiety, która chodzi w samym staniku, więc co to są za jakieś dziwne analityki?
A, że inna dziewczyna ma ładne ciało, to ja musi pokazywać, a ty, Natalia, jesteś zazdrosna. Nie, ja nie jestem zazdrosna. Ja swoje ciało też uważam za piękne, tylko traktuję je w ten sposób, że w środku mojego ciała jest moja dusza, o którą ja muszę dbać. I tak jak dbam o swoje ciało, tak również moja dusza jest w ten sposób interpretowana, że ona w ten sposób właśnie będzie się czuć.
No okej, super, to ty sobie tak chodź, nie? Ale nie mów, że ktoś nie jest prawdziwą kobietą, dlatego że kolano pokazuje. Albo że nie szanuje się, po prostu ty nadszanujesz siebie, o tak to można określić.
I pani z obsługi powiedziała, że jednej kobiecie na tym rollercoasterze wyleciała pierś. Także ja nie wiem co. Ja bym na to nie poszła w takim stroju.
Nie no, jeżeli typiara reaguje tak na to, że komuś wyleciała pierś i jest taka bardzo dojrzała, to ja nie wiem, jakby ja mam się słuchać innych jej jakichś tez i analiz.
Wyleciała pierś. Także Ja nie wiem co. Natomiast moment, w którym kobieta mówi, słuchaj, ja chcę być tą osobą, która w małżeństwie zarabia najwięcej i w ogóle ty zostań z dziećmi w domu, a ja będę dyrektorką wszystkiego, czego się da. Po prostu ty masz mi pomóc się w tym rozwijać. Kochani, rozwój jest dobry. Natomiast dziecko potrzebuje często matki.
To są takie abstrakcyjne rzeczy, że chyba nawet tego nie muszę komentować, ale chciałbym zobaczyć konfrontację Mai Staśko z Najką. Rozumiecie to? To było piękne przecież, aczkolwiek mogłoby też być bardzo słabe, bo obydwie by się po prostu przekrzykiwały, tak mi się wydaje, bo są tak ekstremistyczne, mają takie poglądy i w ogóle, żeby się tam zeżarły. Ale to mogło być fajne i widowiskowe.
O mężczyzn też należy dbać. Mężczyźni też potrzebują ciepłej takiej kobiety w swoim domu, która jest przy nich, która ich wspiera.
Nie wiem, czy to jest tak trudne pojąć, że każdy w sumie ma indywidualne życie i każdy coś innego potrzebuje w życiu i to, że otaczasz się ludźmi lub wychowałaś się w środowisku, gdzie większość osób chce jedną rzecz, to nie oznacza, że cały świat tak działa? Współczuję trochę takim ludziom, nie? No bo to jest jednak taka zamknięta głowa, której się nie da po prostu otworzyć.
Chodzi o to, że kobieta ma być w związku kobietą, a mężczyzna ma być mężczyzną. Oni mają wzajemnie współpracować, mają się dopełniać.
Inaczej mówiąc, baby do garów. To ona chyba to chce przekazać tutaj.
Mąż a żona ma inną rolę w małżeństwie. Żona dba o takie ciepło rodzinne, o takie rozpalenie ogniska domowego. Mężczyzna dba o to, żeby zapewnić bezpieczeństwo, często finansowe.
Czyli to jest trochę jak w gildii w Minecrafcie, że wiecie, jedna osoba była do opsa, druga była od bojówki, żeby robić, kolejna kopała fosę, jedna była od designu, ale kurde, co sezon to się to zmieniało, jakoś to się rotowało, więc w sumie to nie sprawdza się ta twoja teza.
Wtedy w ten sposób te dzieci później nie są zbyt dobrze rozwinięte pod względami społecznymi i później powstają.
Powstają wtedy Nike. <laughs>
Kiedyś, słuchajcie, kiedyś było w ten sposób, że to kobieta zajmowała się domem, oczywiście też pracowała, jeśli mogła, natomiast jeśli nie mogła, to jakby dbała o to ciepło, które było w domu rodzinnym.
Czyli, że co, że dorzucała do pieca, jak chłop był w pracy? No okej, to rozumiem, ale teraz mamy grzejniki, ogrzewanie centralne i tak dalej, więc po co?
A młodemu mężczyźnie brakuje takiego ojca, który pracuje, który zarabia, który dba o bezpieczeństwo całej rodziny.
Ej, w ogóle możemy zauważyć jedną rzecz. Typiara, która, nie wiem, chyba nawet studiów nie ukończyła, na pewno nie ma dziecka, to ona się wypowiada o tym, jak dziecko się wychowuje, jakby uczy rodziców wychowywać dzieci. <laughs> Abstrakcja.
Kiedyś mężczyźni przepraszali za to, gdy użyli wulgaryzmu i więcej go nie używali. Kiedyś mężczyzna mężczyznę upomniał, który użył wulgaryzmu wobec kobiety, który użył wulgaryzmu przy kobiecie. Kochani,
Kurde, to jak pewnie walnął bąka przy kobiecie, to został powieszony za jaja. <laughs> Takie gadanie, że kiedyś, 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 kiedyś. No nie no, żyjemy teraźniejszością, mordo. Nie bez powodu to było kiedyś, tak? Nie bez powodu kiedyś to się działo, a teraz już się nie dzieje.
dlatego, że ta kobieta nauczyła, że nie musi jej szanować. Przecież jej ciało już miał przed ślubem, to znaczy, że po ślubie też może mieć ciało innej kobiety, bo przecież z nią też współżył przed ślubem.
Tutaj sugeruję, że jeżeli mężczyzna współżył z inną kobietą przed Tutaj, prawda, ślubem, to oznacza, że prędzej zdradzi też ją po ślubie, dlatego, że okej, nie, nawet nie chce mi się tego, nie? Ja zobaczę coś jeszcze śmiesznego, jeżeli nie ma nic śmiesznego, to po prostu mi jej szkoda.
Często tak, kochani, jest, że jeśli ktoś nie zna swojej wartości, wpada w relacje, które go skrzywdzą. Mamy znać swoją wartość, ale mamy też tutaj ważna sprawa już na sam koniec, mamy z siebie nie robić takiego guru.
<laughs> A co ty teraz ze siebie robisz? Robisz siebie guru wychowania dziecka, pomimo tego, że nie wychowałeś żadnego dziecka.
O tym mówi ksiądz Pawlukiewicz, że pycha zaczyna się od naj, czyli ja jestem najlepsza, ja jestem najgorsza, ja jestem najbogatsza, ja jestem najpiękniejsza.
Ej, to ma sens. Ja jestem Najka. Ej, ja jestem przekonany, że Najka to jest taki większy, szerszy projekt Vibros i to jest jakiś prank. Mogę się założyć.
Widziałam kiedyś, że Dominik Boss powiedział, że gdybym nagrała taki filmik, ale o kobietach, bo kiedyś nagrałem już o mężczyznach, to bym wywołała dosłownie taką mini wojnę, bo bym miała takie atakujących z dwóch stron. Jestem ciekawa, jaki ten filmik przyniesie tutaj rezultaty.
A, czyli ona po prostu jest atencjuszką, jakby mówi swoje poglądy, pewnie je wyostrza i to bardzo, tylko żeby wywołać kontrowersję. Dobra, no to już mnie trochę uspokoiło, bo mi się jej przykro trochę zrobiło. To jednak nie, to jednak odwrotnie. W sumie co się spodziewać po typiarce, która zbiera na tacy na początku odcinka, nie? Ja was wkurzam tym, że chcę lajka i suba, ale to jest darmowe. Ona na początku mówi wspierajcie, donatujcie. <laughs> No ale zostawcie lajka, widzowie, zostawcie suba, ja się z wami żegnam i do jutra, dzień jak co dzień.